Wykaż, że jeżeli liczby 24, a, b, 81 tworzą ciąg geometryczny, to równanie 6x do czwartej plus ax kwadrat plus b równe 96 ma dwa rzeczywiste rozwiązania x1, x2, takie, że bezwzględna wartość różnicy tych rozwiązań jest równa. Jeżeli te liczby tworzą ciąg geometryczny, to pierwszy wyraz tego ciągu to jest 24, a 81 to jest czwarty wyraz tego ciągu. Czyli jeżeli podzielę czwarty wyraz ciągu przez pierwszy, to wtedy otrzymam iloraz do trzeciej potęgi. Czyli q do trzeciej potęgi to jest 81 dwudziestych czwartych. Mogę to przez 3 skrócić, czyli 27 ósmych. No i spierwiastkować pierwiastek trzeciego stopnia. Otrzymuję q równe 3 drugie. A to oznacza, że a, czyli drugi wyraz ciągu, to jest pierwszy wyraz, czyli 24 pomnożone razy q, czyli 24 razy 3 drugie, 1, 12, 36. Czyli a jest równe 36. Teraz b, to mogę pomnożyć pierwszy wyraz, czyli 24 razy q do kwadratu, albo poprzedni wyraz przed b, czyli a, wystarczy, że pomnożę przez q, czyli 36 razy 3 drugie, 1, 18, czyli 3 razy 18 to jest 54. Zatem równanie, które mam w tym zadaniu, teraz wygląda tak. 6x do czwartej dodać 36x kwadrat plus 54 odjąć 96 jest równe 0. To mogę podzielić przez 6, czyli x do potęgi czwartej plus 6x kwadrat plus 9 odjąć 16 jest równe 0, x do potęgi czwartej plus 6x kwadrat odjąć 15 jest równe, nie odjąć 15, tylko odjąć 7 jest równe 0. Oczywiście 6x kwadrat.
Jest to równanie dwukwadratowe, równanie czwartego stopnia, ale dwukwadratowe, czyli najlepiej rozwiązywać to podstawiając zmienną pomocniczą zamiast x kwadrat podstawię t. Ponieważ t zastępuje mi x kwadrat, to oznacza, że musi być nieujemne, tak jak kwadrat jest nieujemny, tak wygląda to z podstawienia z założeń. Czyli t kwadrat dodać 6t odjąć 7 równa się 0, równanie kwadratowe, czyli wyróżnik trójmianu kwadratowego, b kwadrat odjąć 4 razy a i razy c, czyli 36 plus 28, czyli 64, pierwiastek z delty jest 8. Czyli pierwsze t minus b plus pierwiastek z delty przez 2a, czyli 1, drugie t minus b minus pierwiastek z delty przez 2a, czyli minus 7. Ale zgodnie z tym, co tutaj wcześniej zapisałem, t musi być nieujemne, większe lub równe od zera, czyli to minus 7 nie spełnia warunków zadania. T podstawiałem, to jest x kwadrat. X kwadrat jest równe t, więc x kwadrat jest równe 1. Zatem po spierwiastkowaniu x jest równe 1 lub x jest równe minus 1. Pierwszy x jest 1, drugi x jest minus 1. No i teraz w takim razie mam udowodnić, że ma dwa rozwiązania rzeczywiste. Są rzeczywiście dwa rozwiązania rzeczywiste. Jedno z nich jest 1, drugie jest minus 1. I takie, że bezwzględna wartość jest równa 2. Czyli bezwzględna wartość x1, czyli 1, odjąć bezwzględna wartość x, odjąć x2, czyli minus 1, bezwzględna wartość. No i to, że mam bezwzględną wartość, to nie ma znaczenia, w jakiej kolejności te odejmuję te pierwiastki. Może być 1 odjąć minus 1 albo minus 1 odjąć 1. To jest bezwzględna wartość z 2, czyli 2. No i miałem wykazać, że ta różnica bezwzględnej wartości, bezwzględna wartość różnicy jest równa 2, co należało wykazać. I kolejne zadanie do zrobienia, tym razem funkcja liniowa z parametrem, wykres funkcji liniowej, czyli prosta, która ma przechodzić przez zadane ćwiartki układu współrzędnych.